Pewna pani hodowała koguta i kurkę. Kogut był tak wspaniały, że wszystko, co znalazł, przynosił do swojej kokoszki i tam dzielili się na pół. Pewnego dnia przechadzał się po podwórku i doszedł do ścieżki, na której leżał piękny złoty pierścionek. Szybciutko podszedł, złapał w dziób i prędko do kokoszki. Pochwalić się, co znalazł. No, ty się wszystkim ze mną zawsze dzielisz. A teraz pierścionek chcesz tylko dla siebie. Jak mam się z tobą podzielić tym pierścionkiem? Przecież nie da się go przepołowić. No, chodźmy do kowala. I poszli do kowala. Tam, u kowala, był już pan ze swoim lokajem, woźnicą, bo przyjechali podkuć konie. Nagle pan zobaczył, że kogut trzyma w swoim dziobie złote kółko. Podejdź do tego koguta i wyrwij mu to złote kółko z dzioba. Lokaj podszedł, złapał koguta, wyrwał mu pierścień, myk szybko do wozu, pan za nim i wio do domu. Kogut zdążył wskoczyć na konia, ale zanim pan dojechał ze swoim lokajem, kogut czekał już na nich w domu. Panie, oddawaj to złoto, kółko moje. Zabieraj tego durnia, wrzuć go do studni, niech tam się utopi. No i lokaj złapał koguta, wrzucił go do studni i tam kogut miał się utopić. Kogut w tym czasie nabrał wody w siebie, wypił wszystko, co było w studni. Lokaj otwiera studnię, patrzy, a koguta już nie ma. A kogut w tym czasie szybciutko do domu, wskoczył na stół. Panie, oddawaj to złoto, kółko, moje. Zabieraj tego durnia. Napal w piecu, wrzuć go, jeszcze obiad będziemy z niego mieli. Kogut Siedział w piecu, wodę sobie upuszczał, tą, którą wypił wcześniej ze studni. I nic się nie działo. Ale lokaj podszedł, otwiera drzwiczki, a to mi jak nie buchnie, mów, prosto w oczy, para. Kogut wyskoczył, skoczył na stół. Panie, oddawaj to kółko, złoto, moje. Zabieraj tego durnia. Wrzuć go do skrzyni, niech się tam udusi. Lokal, lokaj złapał koguta, otworzył skrzynię, wrzucił go do środka i czekał, aż się kogut udusi. Ale kogut w tym czasie zjadł całe złoto, które było w środku w tej skrzyni. Na drugi dzień lokaj otwiera skrzynię, patrzy, a kogut hop, <laughs> wyfrunął. Stanął na stole i panie, oddawaj to kółko, pierścionek, złoty, moje. Zabierz tego durnia i wyrzuć go z domu. Już mam dosyć. Jest... Nie wiadomo, co mam z nim zrobić. Lokaj wziął koguta, a kogut w międzyczasie chciał się wyrwać. Ten chciał go wyrzucić, ale kogut poprosił pana, żeby przygotował mu prześcieradło. Pan zawołał swoją żonę, żeby przygotowała prześcieradło i rozłożyła go w środku w sieni. Nic nie będę przygotowywać. Już mam dosyć tego koguta. Dosyć kłopotu mi tutaj narobił. Nic nie będę rozkładać. Rozłóż. Proszę, rozłóż. Zobaczymy, co wymyśli. Kobieta rozłożyła prześcieradło. Kogut wskoczył na to prześcieradło i wypluł całe złoto, które miał w środku. Oddali mu złoty pierścionek. Kogut bardzo się ucieszył. Gospodarze również się ucieszyli i przygotowali ogromne przyjęcie. Zastawili pięknie stół, a kogut usiadł za nim jak prawdziwy człowiek. Najadł się do syta i wrócił do swojej kokoszki. Pozdrawiam was serdecznie tutaj z tego lasu. Jeśli podoba wam się to, o czym opowiadam, te filmiki, które zamieszczam na kanale, to jak tradycja każe, dajcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał, możecie włączyć dzwoneczek, wtedy na bieżąco będziecie ze wszystkimi opowiadaniami. Jeszcze raz serdecznie pozdrawiam. Pa!